O kurde, a co to za pociąg? Jakiś inny.
Bez kitu. Ale tam pisze.
Ale nie jest Rzeszów, no onach.
Jedzie.
Się do stacji Będzie Myśl.
Może będzie myśl. <laughs>
Tak jak Przemyśl.
Udało już nam się dotrzeć. Przejechaliśmy się do Rzeszowa i już wróciliśmy. Szybko to minęło. I jedziemy do domku, do chaty, na chatę. Wypić czekoladkę i może coś zjeść. Udało nam się wrócić na chatę. Teraz będziemy robić fryteczki do jedzonka i muszę na stół już ogarnąć, bo przecież święta nie będą trwały cały rok. Ale najpierw świeczuszkę zapalimy.
Siema.
Widać cię było chociaż?
No, nie co. Mój cień tylko było widać.
Przestań już. O, jeszcze szarlotka jest.
Dam mu lajka, pomogę mu w tym. Sub układem przecinek układem.
I gotowe! I jeszcze choinkę będziemy musieli rozebrać. No, bo dzisiaj już nawet bombka spadła, zaraz wam pokażę. Dzisiaj nas obudziła bombka, która spadła z choinki. Jeszcze jej nie podnosiłam, ale widzicie? Spadła. Nie wiem z którego, może z tej gałązki, o z tej tu i spadła nam. Kochanie, jak to się robiło?
A na oko to zrobiłem, ale jak chcesz wiedzieć, to weź na mojego vloga.
No nie wierzę, mam wejść na chłopa vloga. Jak coś, to ci widać.
<laughs>
Zostały dwie.
No tak, no. Malutko wody, musi być mało wody.
To czym mam to zalać? Mlekiem?
Wodą, wodą. Mlekiem też, ale to... Weź to wodą zalej.
Mlekiem najlepiej.
Wcale nie.
Po prostu mam to wsypać, tak? I dać kakao?
Daj po łyżce kakao. Bo najpierw zalewasz wodą. Tak jak się napisze, to najpierw wodą zalewasz, nie? Czy nie?
Tak.
No.
150 ml.
Czy najpierw... No ale najpierw wodę wlewasz.
Tak?
No co ci pisze? Co jest napisane?
Wsyp zawartość saszetki do kubka. Zalej gorącym mlekiem lub wodą.
No, to tak mówię, no to tak rób.
Ale ty wiesz co?
<laughs> No.
Widzicie? Mi się gorąco zrobiło.
Bo mówi, że ci zimno. To daj...
Nie, już tak nie mówię.
Dałaś łyżeczkę całą kakao gorzkiego?
Nie, nie zdążyłam.
No to czemu nie Jeszcze nie ma.
Nie wiem.
Nie pokazuj mnie tam. Halo, nie przekręcaj kamery.
O, jest tam!
Nie przekręcaj kamery, żeby mnie było widać. Co to ma być? Widziałem twoją zagrywkę.
Już, widać mnie dobrze.
Ja tu... <laughs>
Zobaczę sobie.
Co?
Zobaczę sobie.
Mam teraz czas dla siebie, nie żeby mnie ktoś nagrywał tutaj.
Po ile?
Jedną dużą.
Taką?
Może być.
Ja sobie dam więcej.
I jak będziesz zalewać, to nie dużo. W sensie, tu mi też troszkę usuń więcej tego kakao. Nie zalewaj i nawet do połowy kubka nie lej. Ci wyjdzie tylko woda. Niedobra.
Coś jeszcze?
Jak chcesz, możesz dać przyprawę do pierniczka troszeczkę. Ja dałem jeszcze troszeczkę cynamonu, tak szczyptę.
Cynamon niż.
Tak?
No.
Ale to taką szczyptę, nie za dużo, bo to cynamon jest strasznie mocny.
Już.
No i wszystko.
Czekamy na wodę, czekamy, aż się zagrzeje masło klarowane. Chłopie, wszystko mi leci przez ciebie. Sprawdźmy, czy już git. No. Kochanie, pomożesz mi? Z tą wodą, ile mam tego wlać?
To takie duże, nawet połowy nie. Wystarczy. Najwyżej jak będzie...
To dla ciebie.
To daj tyle, co tu masz. Jak będzie za mocno czekoladowo, to trochę się doleje, ale to jest okej.
Ile?
Bo to jest bo tu. Bo dół kubka jest strasznie szeroki. I jak to wlejesz do takiego zwykłego, na przykład do tego teraz to przelej, nie?
A, wiem. No.
To jak to przejdziesz do tego, to ten będzie pełny.
W sumie.
Chcesz pograć ze mną?
Możemy pooglądać coś, tylko że muszę...
Może zagramy w FIFA razem.
Nie umiem grać w FIFA.
No to co z tego? A ja umiałem kiedyś. Trzeba się nauczyć, chociaż troszeczkę. To co? To jest super. To jest super fora.
Dobra. Pychotka! Niam, niam, niam.
Kubito gramy?
Ale pachnie jak takie ciacho. Nie, nie będę tego pić. Na razie, bo jeszcze bo. Z dwóch stron kamera!
No chodź.
Stresuję się, halo! Tu i tu chłop mnie nagrywa. Zobaczcie, o tu mnie nagrywa.
Tam, ja ci nie nagrywam. To co, gramy w FIFA?
Nie umiem grać w Vivę.
No. Nauczę cię. No ja nie mam z kim pograć, no. Chodź.
To będzie trudne.
Dawaj. Jakaś tam umiejętność, czegoś się nauczysz.
Czegoś się nauczę, no dzięki głowie, no czegoś się nauczę.
Wszystko tam ogarnęłaś, co masz? A fryteczki zrobione?
Tak, zaraz będziemy mogli sobie jajo usmażyć i suróweczkę wyjąć.
Uuu. To tam pograć, co? No, też tak myślę.
Nie. No to laskaj mnie.
Muszę się napić tej czekolady.
Mam je gdzieś. Dobra jest chyba.
Za dużo wody. No.
Chcesz moją?
Jeszcze za dużo wody. No tyle samo mamy proporcje. Niby się nie wydaje, ale ten kubek jest strasznie, ma dużą objętość na dole. I jest takie rozwodnione, ta czekolada jest taka rozwodniona.
No, trochę jest.
To tak jakbym kupił w automacie takim, wiesz, na dworcu.
A mamy jakąś czekoladę?
Ej, możemy dodać do tego czekoladę.
Dawaj.
No, jak ta czekolada? Tam, mamy coś. Najwyżej byśmy...
Mamy bajeczny.
Ale on jest z kawałkami chyba jakichś orzechów czy coś.
No.
To nie może być taki, no. Jak?
Czemu?
Gdzie taka kupa? Mówię ci.
No to mamy tu cukierki, ale one też są z czymś.
Mówimy tu o normalnej czekoladzie.
A masz normalną?
Mikołaja. Tu, dwa są którego?
To dawaj go. O, i tu jest Kinder jajo.
Nie, no to będzie ci... To musisz mieć coś mlecznego do tego wrzucić. Kinder jajo jest mleczne, ale to ma jakąś białą czekoladę jeszcze tam i jest dziwny w smaku.
Jest mleczne.
Jak chcesz, sobie daj.
To daj tego Mikołaja.
No bo już dajmy Mikołaja. Który z nich? Są dwa.
Daj oba.
Obydwa nie, no gdzie? A przecież jeden to jest bałwan. Bałwan czy Mikołaj?
Obojętnie, daj co większe.
Dobra, ten jest mleczny też. Masz. To po połowie.
Dawaj swoje. To jest chłopa, a to moje.
Po połowie się podzielimy. Dawaj go. Na pół go.
Zapamiętaj. Tylko nie zasłaniaj mi. Albo przytrzymaj mój.
No właśnie.
O, głowa mu się urwała.
I chlap do środka.
Jajo, jajo. Mikołaj idzie do... Patrz, jak fajnie się roztapia.
Masz, bo ja sobie wzięłam więcej.
Ej, za dużo mi teraz, no pewnie.
Tak?
Wrzuć sobie tą resztę. No, myślę, że teraz jest w miarę porówno. A daj skosztować kawałek. Taki mały, nieduży.
Ujdzie.
Nie no, dobra jest. Fajna, mleczna. Ale to będzie takie słodkie, że będziemy musieli dorzucić tej trochę jeszcze gorzkiej. Sprawdzam.
Chwila prawdy.
W zapachu jest zarąbiste.
Weź trochę do góry moją. A.
Jakbym... Smakuje jak płynny piernik.
Bo dzisiaj chcieliśmy sobie zajść na czekoladę tam do Galerii Rzeszowskiej tam na górze, bo byliśmy raz już byliśmy i pojechaliśmy się przejechać po prostu do Rzeszowa i stwierdziliśmy, dobra, idziemy, ale jest niedziela handlowa, nie handlowa, więc prawdopodobnie było zamknięte, chociaż my wtedy byliśmy w wakacje chyba w niedzielę i było otwarte, ale akurat mieliśmy pociąg 20 po, a my tam byliśmy 10 po i musieliśmy zdecydować, czy jedziemy tym pociągiem teraz 16:20, czy późniejszym. No ale późniejszy mieliśmy 17 coś, więc stwierdziliśmy, dobra, lecimy, jedziemy tym. No i musieliśmy szybko iść i nie zdążyliśmy nigdzie kupić czekolady. Był tam automat z czekoladą, z kawą i z herbatą, ale niestety nie działał. Chciałam kupić, ale nie działał.
Co, dobre?
A, nie wiem, bo wzięłam tylko to, co było na łyżce.
Mi to smakuje jak płynny piernik. Taki piernik do picia. Nie, jakby się go nie jadło.
Za dużo cynamonu dałam.
Może u ciebie, u mnie spoko, to skosztuj moją. U mnie jest naprawdę dobra. To samo?
Gdzie jest? Nie wiem.
O, pokaż twoje. No u mnie cynamonu prawie nie czuć.
Czy...
A w zapachu?
Może ja tobie za dużo wody wlałam.
Nie no.
O nie, u ciebie jest woda.
Tak, bo ja czuję u ciebie więcej wody.
No co ty gadasz?
Serio. Dobra, mnie to nie obchodzi. Ja daję tutaj Michałki, bo mam. Nie wiem, jak chcesz, to sobie nie dodawaj.
Dobra, inaczej, daj sobie swojego, do twojego.
Aha, no tak, no.
Skoro chcesz taki eksperyment zrobić.
Ale to nie jest czekoladowy bardzo.
No właśnie o to chodzi, że nie jest.
To ten zjem.
No nie ma już tu innej czekolady. No chyba, że tobie, Mikołaj. No chyba, że chcesz dać Kindera.
A to jest twoje Kinder jajko, nie moje.
No to otwórz je.
Na pewno?
No.
A bo damy więcej kakao. Sprawdzimy na moim.
A zasłoniłem ci kamerę.
Lepiej swoją minę nagraj. Teraz jest takie kakao.
Takie typowe, nie? Takie typowe, ten typowy taki Deco Moreno. Bez szału.
Tak?
A daj skosztować. Za ucho, bo się poparzy. Szczerze, to już bez żadnej różnicy. To już różnicy żadnej. <laughs> Kurde, ci zamknął.
Jakbyś nie napisała ci się to dzisiaj, to pewnie bym się przestraszyła. Tak to się przygotowałem, że coś wyskoczy. Kurde, myślałam, że już obejrzałeś. <laughs> Oj, Olga, Olga, Olga.
<laughs>
O nie, wylałam.
Co? Szybko.
Widzicie to?
Pójdę sobie sama to. No,
Ochlapałam się.
czekolada czasami się
Dobra, idę to zmywać.
zależy jaka.
Dobra, jestem przebrana w tą zwykłą po prostu koszulkę i idę to zaprać, bo później tego nie odpiorę. O, tak się uchlapałam. Tak się ochlapałam.
Coś tam zaprałam trochę, ale chcę to zostawić jeszcze w wodzie. Bo już trochę mniej widać. O, widzicie? Troszkę mniej niż wcześniej.
Czyli zakaz jedzenia krwi zwierząt. I krew zwierzęcia jest... Nie widziałem, co są zwierzęcia. Tak, że to są zwierzęcia. Nie wiem, ja studiuję, bo podobno warto. No to aż to... To właśnie. Przy stole o wszystkim. Oho. To już w ogóle jest sztos. I w ogóle cywilizacja.
Miałam jechać na stację autem. Nie wiem, czy mnie słychać przez ten kompresor, jak nie, to najwyżej dogram. I podchodzę do auta, a tu kapeć. Tu był kapeć. O tu. Tu był kapeć, ale już nie ma, całe szczęście, bo chłop napompował. I co? Spóźnię się na pociąg, więc chłop musi mnie specjalnie na Rzeszów wieźć do pracy. Co za dzień, co za dzień. Jeszcze kompresor nam się popsuł, więc musieliśmy jechać na stację. Więc taka przestroga. Zawsze przed wyjazdem sprawdzajcie koła. Zawsze. Czy wszystko jest ok? Bo niestety możecie nie dojechać, tak jak ja dzisiaj nie dojechałam na pociąg. I chłop specjalnie musi mnie teraz wieźć do Rzeszowa. No jakby nie chłop, to byłabym chyba bardziej zestresowana tą całą sytuacją. Ale chłop zawsze na spokojnie i całe szczęście. Dzięki temu i ja się opanowuję w środku. O, jeszcze nam się...
Żyd włączył.
<laughs> Jeszcze teraz Żyd nam się włączył. A, dobra. No, ciekawe.
Jakby ktoś nie wiedział, co to jest Żyd, no to to jest rezerwa.
Nie wiem, czemu ja się cieszę. Teraz powinnam być smutna i w ogóle, kurde, a ja o. Może dlatego, że chłopiec obok. No już ty mój. Czemu do czego bym się nie dotknęła, to psuje?
No i tak to jest właśnie.
Choinkę też ciętą.
To jest plastik.
Było to samo, ktoś ma dzieci.
Jest tam jeszcze taka srebrna?
<clears throat> To już zbieraj te prawdziwe, a ja będę sztuczne.
No zbieram, dlatego pytam.
Są pełno, chodź dookoła, szukaj. O, prawdziwa.
Ej, nie ma mojego szczura.
No zdjąłem już.
A.
Uciekł.
Po co my je ubieraliśmy? Jak teraz musimy ją...
No to jest magia. To jest właśnie magia. To jest właśnie magia. Ubierasz, żeby to zdjąć później. I co roku ta sama tradycja. To jest magia. Ale...
Nie, to jest smutne, jak ciągle musisz zdejmować.
Tylko lepiej to wygląda, jak się zakłada. Ubiera w sensie. Bo lepiej tak się ubiera, niż się zdejmuje. A wiesz, co zrobimy?
Nie.
Jak tu się zrobi miejsce, to na miejsce choinki zaczniemy układać puzzle.
O, kurde, ty chcesz puzzle układać?
Widzisz? Widzisz? Czyli jakaś nowość. Teraz jak pozbędziemy się choinki i będzie tak pusto i smutno, to w tym miejscu będziemy puzzle układać. I widzisz, już jest jakiś cel. Już jest lepiej. Czy mi się wydaje? Czy źle mówię? Jak ta choinka śmierdzi.
Daj tą walizkę szklaną.
Piersiówkę?
Walizkę, a nie piersiówkę.
O, uwaga moi kochani widzowie. To jest w ogóle najlepsza bombka na tej choince. To jest piersiówka, patrzcie. Widzicie to? <laughs> Normalnie piersióweczka taka o. Znaczy ja się śmieję, bo tak naprawdę to jest walizka. No ale z daleka wygląda jak piersiówka.
O, najfajniejsze to są te. Nie, chłopie? Tobie to się podoba.
Bardzo mi się podoba, no jakby mój wujek w kuźni klepał metal jakiś. No.
Akurat twój wujek klepał.
Dlatego mi się kojarzy ten dźwięk z tym. O, jaka pajęczyny ma. Jaki pająk tu musiał być. Jakiś pająk się tu, wiesz.
Weźmiesz? Masz to. Pomału. Potem się będzie z tym bawić, chodź.
Nie, ja chcę od razu to zrobić. Co ty taki nerwowy dzisiaj na mnie?
Tak.
Gorszy dzień? Co się uśmiechasz?
Od razu gorszy.
No to wychodzi.
Mnie w gorszym obliczu nie widziałaś.
Na pewno?
No.
Czemu mi się chce iść do kościoła, jak już kościół zamknięty? <laughs>
No tak, najlepiej się będzie jak nie zamknięty.
O, mogę sobie sprzedać, patrz. Chce ktoś kupić?
Jak to się świeci, skoro tam lampki wyciągnąłem stamtąd?
Bo jest z góry ten przycisk. Może jakoś to rozwiniemy za rok. Jeśli będą te.
No tak. Czemu nie? Już nie ma co wydawać więcej na lampki choinkowe. Ile igiełek? Mhm.
Ale syf. Kto to będzie sprzątał? Kochanie.
To nie ja. Poplątane to jest z tym, z lampkami.
No to trudno, będzie trzeba gdzieś założyć.
Weź to, za kwiatka, co? Albo na telewizor tam. O. Dobra, a drugą ty potrzymasz tutaj. Już. Się otwierają dwa, czy tylko jeden?
Jedno.
Trzeba będzie ją, bo tutaj też poodkurzać to wszystko.
Ale to już jak będzie się wynosić całkowicie.
Tak. Ale tu jest wysoki próg.
Chodź, bo zimno mi.
Ale tu jest próg wysoki. Najpierw ten.
Ja rozumiem, że ty jesteś ubrany. To jest ciepło.
Już.
Nie da się z tego wyjąć.
Znowu robisz. Matko. Gimnastyki muszę robić. Zanim tu poodkurzasz.
Ale suche są. Śnieg pada, pada, śnieg w sumie nie pada, ale napadało dużo, dużo.
<laughs> Kurde, ja mu w hamulce, a on sobie leci do przodu. Nie no, prawdziwa zima, nie?
Tyle śniegu napadało, że choinka, która u nas stała, ubrała się na biało. Patrzcie, fajnie to wygląda. No, jeszcze proszy śnieg. Na święta tak nie prosił jak teraz. No i jeszcze jakiś spinacz poprzedni współlokatorzy nam zostawili.